Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja się nazywam Storm Wind, a to jest gra Crypt Custodian. Gra została stworzona przez Kyle'a Thompsona, twórcy Islids oraz Shippo. Jest to gra indie typu megalowania, której głównym motywem jest przygoda. Gra wyszła jakoś niedawno, bo 27 sierpnia. Dlatego z miłą chęcią prezentuję wam tytuł jedynie kilka dni po premierze. Także zapraszam was bardzo serdecznie do Crypt Custodian. Chcę przy okazji przetestować pewną jedną rzecz na początku. Ciekawi mnie, co by się stało, gdyby, ale to zaraz. Przejdźmy sobie może już do gry i zacznijmy w nią grać, bo nie chcę siedzieć cały czas w menu. Dokładnie, ponownie się rozgadałam. Weźmy sobie normalny, w razie czego możemy zmienić poziom trudności. Niestety gra jest w całości po angielsku. Jak na razie chyba się nie doczekamy spolszczenia, bo ona wyszła jakieś 4 dni temu, bo jak ja to nagrywam, to jest 31, a gra wyszła 27 sierpnia, także na razie nie ma tutaj po prostu polskiej wersji. Będę musiała wam samodzielnie to tłumaczyć, także trochę będzie przy tym pracy. Może zobaczymy. No dobra, przejdźmy do gry. Uuu, ale rąbnęłam.
Halo? Halo?
No.
O, obudziłaś się. Mam na imię Pip i będę twoim przewodnikiem po pałacu.
Czekaj, co? Pałac? Przecież byłem na zewnątrz, na ulicy. Gdzie jestem?
O, a pałac to jest jedno z najpiękniejszych miejsc w zaświatach, a nawet jeszcze do niego nie weszliśmy. To tylko wejście. Tutaj lądują po raz pierwszy duchy nowo przybyłe.
Duchy? To ja nie żyję?
No tak, wybacz, że ci wcześniej tego nie powiedziałem. Ale nie ma się czym przejmować, a przynajmniej nie teraz. Teraz to nie ma co zwlekać. Chodźmy. A tam w pobliżu rezyduje sobie Kendra, strażniczka zaświatów. Będziesz musiał się przedostać do jej komnat, a potem ona sprawdzi twoje całe życie i powie ci, czy w ogóle będziesz mógł wejść do pałacu. To właśnie dobre duchy trafiają do pałacu i doświadczają niekończącej się błogości. Za to te złe duchy zostają zesłane na banicję poza tereny pałacu. Po wieki wieków i ich kres. Ale dobra, dość już tego. Idź już.
I w ten oto sposób zaczęła się nasza przygoda. Game saved. I teraz powiem wam jedną rzecz. Możemy chodzić sobie po tym miejscu i oczywiście rozwalać rzeczy, ale my tego nie zrobimy. Ale nie powiem wam jeszcze dlaczego.
W sumie to cieszę się, że widzę inną kocią mordę. To znaczy, akurat w tej konkretnej sytuacji. Bo widzisz, większość duchów, które tutaj przybywają, to zazwyczaj są robaki. I no, gadka jakoś się tak nie klei.
Chyba już nam więcej nic nie powie. Ale no... O, a cóż to za jakże ciekawy posąg. I mamy tutaj przejście w bok. I mamy tutaj od razu informację o tym, jak skakać. <laughs> O, może być trudno mi grać w tę grę. To trzeba przyznać. Mamy tutaj platformę, widzę. Oj, oj, ja zaraz chyba wypadnę. View map. Tak wygląda nasza mapa, jak możecie sobie zauważyć. Ona się jeszcze jakoś tutaj rozciąga. Ale my do tego zaraz przejdziemy. Okej, tutaj mamy jeszcze naszego koleżkę. A więc jak to tam jest w środku tego pałacu?
Nie jestem pewien, jeszcze nie byłem tam. I chyba nigdy nie będę.
Nie byłeś tam? Zrobiłeś coś złego, czy co?
Na to wygląda, zwłaszcza że Kendra tak powiedziała. Ale zamiast wysłać mnie na banicję za pałac, stwierdziła, że lepiej byłoby mnie skazać na to, bym został przewodnikiem po wieki wieków. Widzisz, no, Kendra jest dość surowym bytem, ale jest także sprawiedliwa. To ona tutaj ustanowiła zasady i oczywiście zawsze się ich trzyma. Nieważne, co by się działo.
No dobrze.
Ale nie martw się tym aż tak bardzo. Jestem pewien, że ciebie wpuści do pałacu. Zobaczysz. W końcu musi się znaleźć jakaś taka osoba, którą wpuści, nie?
Okej. Zobaczymy, przekonamy się. Zaraz zobaczymy. Okej, co my tutaj mamy? Miotłę. New item, nowy przedmiot. Znalazłeś miotłę.
Aby wykonać zamach miotłą, naciśnij X. Dlaczego dali nam miotłę tutaj?
Ale my nie będziemy używać X. Nie, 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 nie zrobimy tego. Ale nie możemy tu skakać, dobra. Czyli nie dostaniemy się tam. A tam nie wiem, co jest. Zobaczymy. Dobra, bo my rozmawialiśmy o tym.
Lecz nie przewidziałam pewnej okoliczności.
Wow, <laughs> prawie spadłam. Jeszcze się muszę przyzwyczaić do sterowania, bo jak widzicie, to jest gra o specyficznej strukturze.
A ta okoliczność miała zaistnieć już niebawem.
Okej, tutaj to nie działa. To jest pomnik tej żaby. Aha. Dobra, widzowie, czyli wygląda na to, że chyba bez atakowania tych pomników my nigdzie się nie dostaniemy.
Mam co do tego złe przeczucia. Nie bez powodu było ich tyle na naszej drodze. Dlatego czas posprzątać.
No my nigdzie się tu nie dostaniemy, widzowie, czyli jest tylko jedna opcja. Musimy rozwalać tutaj wazy.
No to jest jeden ze sposobów.
Wow. W ten sposób dokładnie.
Przydałoby się znaleźć kogoś, kto by tutaj oczyścił tereny. Dlatego mówią na mnie Custodian.
Okej. Niedługo się przekonacie, dlaczego to chciałam sprawdzić. To powiem wam później. Ale no, bez kitu musimy rozwalić. Musimy rozwalić tę wazę. Nie ma innego wyjścia. Rzeczywiście w wiadrze stała ta miotła. Także to bardziej mi się wydaje, że to raczej mop. O, coś czuję, że Kendra nas znienawidzi. Chyba, że ta gra nie pamięta o takich szczegółach, to wtedy będzie ok. Dobra, mamy tutaj jakieś przejście. Postaram się za wiele nie rozwalić.
Chyba że coś jest takiego, co ja pomijam i nie wiem o czymś. Okej, tutaj jest przejście na dół. O, odblokowaliśmy sobie skrócik. Nie wiem po co, ale dobra. Fajnie odkrywać takie różne miejsca. Aha, chyba po to, żeby dostać się teraz tutaj, co? Ale my chyba tutaj byliśmy, czy mi się pomieszało? Nie, bo tutaj jest zablokowane, dobra. Musimy niestety <laughs> wkurzyć Kendrę. Mi się wydaje, że ją wkurzymy, widzowie. Jak myślicie? Mogę to walnąć? O, mogę! <laughs> No, widzicie. Y.
Hej ty! Dotarłeś tutaj. Komnaty Kendry są tuż po prawej stronie, w środku. Tylko zachowuj się, bo nie chciałbyś skończyć po jej ciemnej stronie mocy. Połamania nóg.
A nie mogę skoczyć w inną stronę. No, trudno. Tu też nie mogę skoczyć na te. Tutaj musiałam wam wyciszyć dźwięk, bo babcia ponownie mnie zagadała. A jako że babcia nie ogarniała, że nagrywam, to musiałam z nią porozmawiać. O, jest tutaj Kendra.
O! Witaj, malutki. Zawsze miło spotykać tutaj nowe twarze. Nazywam się Kendra.
Jestem znaną tutaj strażniczką zaświatów.
Moja praca polega na tym, by sprawdzić twój żywot. Czy byłeś dobrym, czy też złym kotem. O, i tak w ogóle to wybacz mi za tą śmierć. Nie chciałem, byś tak skończył. Jest to niezwykle przykre dla mnie. A to oto są wrota do pałacu. Ci, którzy tutaj wejdą, doświadczą niekończącej się błogości. Jeśli byłeś dobrym kotem, to ciebie tam wpuszczę. A te oto złowieszcze wrota prowadzą na zewnątrz. Uwierz mi, nie chciałbyś tam trafić. No dobrze, ale już starczy tych pogaduszek. Sprawdźmy twoje życie.
O, na tej stronie pisze, że urodziłeś się jako uliczny kot i miałeś brata i siostrę. Jakież to słodkie. A potem wydaje się, że całkiem miła para ciebie zaakceptowała i się tobą porządnie zajęła. Uwielbiałeś spać i być głaskanym. Pip, mógłbyś przygotować drzwi do pałacu do otwarcia? No dobrze, kontynuujmy dalej. Wtedy pewnej nocy wygląda na to, że uciekłeś z domu i wpadłeś na ulicę, a potem... Oj, ty biedaczysko. Myślę, że zakończyliśmy tutaj nasze czynności. Byłeś bardzo dobrym kotem, a to oznacza tylko jedno. Nie mam wyboru, muszę ciebie wpuścić wprost do pałacu. A czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze jedna strona? Która mówi, że po śmierci wylądowałeś tutaj, pod wejściem pałacu i rozwaliłeś moje posągi? Toż to niedorzeczne! Obawiam się, że będę musiała ciebie nazwać bardzo złym kotem. A za karę skazuję ciebie na banicję poza tereny pałacu. Po wieczność. Czekaj, ja naprawdę nie chciałem tego zrobić. Myślałem, że ja miałem to zrobić. Myślałeś, że miałeś rozwalić moje posągi? Wybacz mi, ale ta wymówka niczego nie zmieni. Ale nie można zaprzeczyć, że współczuję tobie. Ale jeśli myślisz, że zepsułeś swój cały pobyt, wtedy pomyśl o tym, jak ja się czuję. To ja będę żyła z poczuciem winy, że wysłałam ciebie na wieczną torturę. Ale dość już tego owijania w bawełnę. Idź już.
O, a skoro już tak nabałaganiłeś i zrobiłeś burdel, to skazuję ciebie dożywotnio na prace porządkowe. Idealnie będzie ci pasować. Także zatrzymaj swój mop. A teraz już czas przyszedł na ciebie. Wyjdź lewymi drzwiami. Mogę jeszcze pogadać? Czekaj, nie mogę nic z tym zrobić? Ja nie chcę zostać skazany na wieki. Wybacz, malutki, ale tak to wszystko u nas działa. A nawet jeśli bym ci pozwoliła zostać w pałacu, wtedy to nie byłoby uczciwe dla innych duchów, które posłałam poza tereny pałacu. No nie mogę nic więcej zrobić. Dobra, no to lecimy. I tym oto akcentem zakończymy sobie dzisiejszy odcinek Zagrajmy w Crypt Custodian. Także w komentarzach koniecznie podzielcie się opiniami o tej grze i co myślicie o zobaczeniu tej serii na kanale. Także to była Storm Wind, pa pa!